Witam wszystkich w Pyrzyckim Domu Kultury, w Galerii Więcej dla Oczu i zapraszam Was do kręcenia rurek z gazety. Będziemy robić z tego wiklinę papierową, z której możemy zrobić sobie cudeńka. Jak zrobić wiklinę papierową? Potrzebny nam jest kijek od szaszłyka, klej, linijka, ołówek, nożyczki. I jakakolwiek gazeta. Wykorzystujemy wszystkie gazety, nawet te reklamówki ze sklepu. Ja tak już sprawdziłam, że najlepiej gazetę sobie pociąć na 8-centymetrowe paski. Biorę linijkę, odmierzam sobie 8-centymetrowe paski, biorę nożyczki. A jeszcze ważne jest, żebyśmy cięli od tej strony tutaj, gdzie jest luźno, a gdzie nie jest zwarte, bo wtedy nam się gazeta nie rozwali. Tnę, tnę, tnę. Całą gazetę sobie tnę, już mi się rozwaliło, nie przecięło mi się tutaj, ale zostawiamy tak, bo już mamy tutaj przygotowane i pocięte. I teraz bierzemy kij od szaszłyczka, pasek gazety, od góry, pod kątem zaginamy róg dosyć mocno, tutaj nam klej wcale niepotrzebny i zwijamy. Zwijamy, zwijamy, dosyć jasno. Później już tylko kręcimy kijkiem u góry i paluszkami trzymamy gazetę i przesuwamy do dołu. Przesuwamy, przesuwamy. I proszę bardzo, rureczka jest gotowa. Biorę klej, samą końcóweczkę klejem smaruję, przytrzymuję sobie u góry, dokręcam i proszę, rureczka jest gotowa. Pokażę, jak zrobić białe rureczki, bo tych kolorowych to można sobie dużo narobić. Każda gazeta ma biały paseczek. I wtedy, żeby mieć same białe rurki, biorę to samo, tylko tutaj zostawiam ten biały paseczek, czyli od kolorowej strony zakręcam. I robię to samo. Zaginam. Musimy tutaj ten kąt sobie sami wyćwiczyć. Skręcam i kręcę, kręcę, kręcę. Znowu przytrzymuję, klejem smaruję i proszę, powstała nam śliczna biała rureczka. Przy okazji, jak mam dwie białe rureczki, dwie, to pokażę Wam, jak łączyć te rurki. W ogóle niepotrzebna nam jest klej. Każda rurka, jak zauważycie, ma szerszy otwór i węższy. No i oczywiście szerszy, węższy wkładamy do szerszego, do oporu i jest rureczka. Z dziećmi możemy się pobawić w ramach akcji Zostań w domu, robienie najdłuższej wędki. Komu się uda zrobić najdłuższą wędkę.
Czasami może być problem z rurkami, raczej z papierem. Nie każdy papier się nadaje. Proszę popróbować takie rureczki. Jeżeli nam się będzie brzydko zginał, albo łamał, albo będzie płaski, nie używamy wtedy takich gazet. No i to wszystko. Zapraszam wszystkich do kręcenia rurek i do obejrzenia następnego filmu.
Too bad.